Witam na dzisiejszym zdrapingu za 77. Dziś mamy starożytny skarb, Lucky Day, krzyżówkę, zadyszkę, czas na premię, kierunek kasa razy 2, gdzieś tutaj 2, super mega pensje, pensje za dwójkę, szczęśliwe linie, super 7, krzyżówkę, super 13 i gwiazdka z nieba. Także zapraszam na odcinek. Czas na premię. Numer drugi. 19, 1, 24, 22, 17, 25, 2, 18, 29, 21, 26, 7, 11 i 23. Obok tutaj kontrolne różne. Gwiazdka z nieba numer 6. 1, 29, 25, 33, 7, 30, 31, 34, 35, 2, 6, 23, 16 i 12. No i tutaj też pusto. Super 13, numer 64. 14, 19, no i tutaj pusto. Krzyżówka, numer 66, SOPJ, HDWM, YGKZA, ICTEL. No i tu wychodzi, że są dwa słowa kontrolne AU. Super 7, numer 92, 3, 8, 4, 5, 9, 6 i 2. Szczęśliwe linie. Numer 31. Ananas Sakwa Korona.
Arbuz, gruszka, kwiat. Truskawka, słoń, klucz. Tęcza, garnek, słońce. Pomarańcza, trefl, kości. Pik, śliwka, księżyc. Gwiazda, cytryna. Dzwon i diament. No i tutaj pusto. Kontrolne różne. Kierunek kasa, numer 42. 14, 26, 32 i 7. 9, 2, 35, 27, 31. 6, 19, 24, 13 i 12. Tutaj pusto. Pensja numer 33. 30, 17, 34, 31. No i tu pusto. Lucky Day numer 31. 31, 53, 33 i 54. 17, 26, 59, 57, 19, 14, 37, 32, 56 i 27. Tutaj pusto. Kierunek kasa numer 41.
1, 8, 32 i 22. 11, 7, 18, 35, 9. 3, 23, 28, 31 i 2. I tutaj kontrolne różne. Starożytny skarb. Numer 19. Harfa, łuk, faraon, dzban, słońce, harfa, palma, dzban i papirus. Papirus, słońce, mumia i dzban i mumia. Ibis, fa, sfinks, winogrono. O, i wpada wygrana pod bonusem. 3 dzbany. Ładnie. A tutaj i tak nie będzie nic. A tak mamy wielbłąd, winogrono, harfa, Kleo, palma, palma, statek, statek i o, i są tutaj też 3 statki. I w ostatniej linii Kleopatra, wielbłąd, skrzynia, winogrono. No i tutaj co by nie było, to i tak jest przegrana. W bonusie wpada dycha, a pod statkami wpadają dwie dychy, także tutaj wpadły 3 dyszki kontrolne T. Krzyżówka numer 7. UMCRWE. NGHSIB. XAJFKY.
No i wychodzi, że krzyżówka jest przegrana. Mnożnik razy 1, w bonusie mogło być U, mogło być 5000, ale kontrolne CO, także tutaj pusto. I zostaje super mega pensja numer 14. 1, 3, 6, 41 i 24. O, zaczynamy super mega pensja. 8, 46, 5, 28, 36, 12, 43, 34, 9, 11, 39, 14, 35, 44, 31, 33, 21, 37, 26 i ostatnia 24, 42, 49, 30 i dwójeczka. A pod 24 wpada, pod 24 wpada 40 złotych i kontrolne 3 razy T. Także podsumowując dzisiejszy zdraping, wpadły 4 dyszki w super mega pensji i 2 dyszki wpadły w 3 dyszki wpadły w starożytnym skarbie, bo to jeszcze w bonusie było, także 7 dyszek na 77 inwestycji. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!